Jesteśmy na ulicy Bystrzańskiej, gdzie powstaje nowa poradnia leczenia uzależnień. Uzależnień od substancji, ale też osób uzależnionych behawioralnie, od czynności. W tym miejscu w ogóle już funkcjonują dwa budynki, gdzie uzależnieni mężczyźni przechodzą swoją terapię, leczą się, ale z racji, jak wiemy, dużych potrzeb powstaje duża poradnia i ona właśnie za mną częściowo, bo będzie jeszcze jedno piętro wyżej, częściowo stoi. Powstaje też klinika rehabilitacji psychiatrycznej i leczenia uzależnień w tym miejscu. Chodzi też o spotkanie ludzi wokół tej idei pomagania, leczenia, a to, co możemy dzisiaj zrobić, niestety trochę nam deszcz przeszkodził, ale to, co dzisiaj możemy zrobić, to zadbać o teren wokół, czyli planujemy sadzić krzewy, drzewa, planujemy zasiać trawę, żeby było miło też na zewnątrz dla oka. Sadzą i nasi pacjenci, ale też przyjaciele Błękitnego Krzyża. Osoby, które wiedzą, co robimy i chcą jakoś się do tego dołączyć.
Od wielu lat samorząd bielski z tą fundacją współpracuje. Trzeba powiedzieć, że to jest jedna z naszych fundacji, z naszych partnerów tak naprawdę, którzy najlepiej sprawdzają się w trudnych obszarach, no bo pomoc społeczna, a tutaj mówimy o pomocy osobom w kryzysie uzależnień. Wiemy, że jest to choroba cywilizacyjna, również mająca miejsce w naszym mieście i Błękitny Krzyż nieprawdopodobnie wspiera te osoby, a tymczasem gminę, bo to nasi mieszkańcy mają tego typu problemy i trzeba im pomagać, taka jest nasza powinność, a przy takim wsparciu tutaj za nami widzimy, powstaje kolejny obiekt budowany własnymi siłami. Miasto tylko jakąś część naprawdę niewielką, to może nawet wstydliwe trochę dołożyło, ale serce rośnie, że mamy takie organizacje pozarządowe jak Błękitny Krzyż w naszym mieście.
Powierzchnia to będzie około 1300 metrów użytkowych. Częściowo 1/3 jakby jest tak na ukończeniu tego budynku, czyli w rzeczywistości powstanie jeszcze piętro wyżej, czyli dół to jest poradnia leczenia uzależnień, będą tu też oddziały dzienne, a góra to będzie oddział jakby szpitalny. Planujemy go na około 30 łóżek, całodobowy i już została podpisana umowa ze Śląskim Uniwersytetem Medycznym i będzie to funkcjonowało jako klinika rehabilitacji psychiatrycznej i leczenia uzależnień.